Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, Age of Mythology. Zaczynamy już 29. misję, czyli coraz bliżej końca. Misja numer 29 ma nazwę Bohaterowie mimo woli. Arkantos został odciągnięty od nordyckich wrót. Wydaje się, że wszystko stracone. Ostatnia nadzieja w krasnoludach. Czy zdążą na czas wykuć młot Thora? O tak, jak wykujemy ten młot, to prawdopodobnie, tak jak kiedyś ożywiliśmy Ozyrysa, tym razem przyjdzie nam inny bóg, czyli Thor, i rozpieprzy wszystko w drobny mak. Mam nadzieję, że tak będzie, dlatego też zaczynamy misję 29 na poziomie oczywiście trudnym i zobaczymy, co nas tutaj czeka. Jak zawsze cutscenka. A to co to?
All of you, take cover. Someone is coming.
Chiron was a great warrior. We will not forget his sacrifice.
What do we do now?
Wait, what is this?
You? How did you get here?
We followed you.
Why didn't you just come with us?
Loki, he tries to fool us. Our mission is too important to trust strangers.
What mission?
Before Gargarensis came to the north, Loki tricked Thor and smashed his hammer.
Yes, and we have been tasked with making a new one. I have to get the haft from a piece of the taproot. Eitri has the hammerhead. We are supposed to meet.
And if Thor has his hammer, he will seal the gate.
No właśnie, Thora trzeba dać młotek Thorowi. Dlatego też teraz musimy zacząć się tu bawić. W ogóle muszę chyba ściąć to, tak? Korzeń. A jeśli przed to spojrzymy wydobyć złoto, bla bla bla. Oha, czy mam złoto wydobywać, żeby dostać posiłki? No to spoko. To jest spoko. Mamy też źródełko, widzę, to jest na pewno na propsie. Teraz tylko tak.
We must avoid the gates. The enemy is too strong for us to fight.
O, co tu jest? Aha, nie możemy z nimi walczyć, bo jest ich za dużo. Dobra, z której strony będą mnie atakować? To bym bardzo chciał wiedzieć, bo jakbym wiedział, to bym sobie ustawił dobrze wojsko. Z tej strony nic... No, o, są. No bo z tej strony nie powinno nas chyba atakować. W sumie. Dobra. Zabijamy ich. Musimy bronić te krasnoludy, bo one nam dostarczą, kurde, złota. A jak będziemy mieć złota, to dadzą nam posiłki. A jak posiłki będą, to będziemy mogli zabijać więcej rzeczy. Dobra. Rozwalać, rozwalać, rozwalać go. Mamy też krasnoludzką kopalnię czar. A niestety to będzie na tylko 500 złota nam da, bo na pierwszym poziomie, pierwszej erze tylko 500 daje, więc nie za dużo. Dobra, chodź, podejdźmy pod źródełko, wyleczmy się. Teraz tylko tak, pierwszy atak był z góry. Czy teraz kolejny atak będzie gdzieś z boku, czy z dołu, czy dalej z góry? Nie wiem, nie wiem. Ale tutaj już ładnie idzie. 4000 życia to ma. W sumie to potem będziemy mogli wysłać trochę więcej krasnoludów tam, ale na razie może niech te posiłki... O!
Mamy tu... O, walkirie są, zarąbiście walkirie i topornicy, tak? Dobra, weźmy sobie ich tutaj do naszej ekipy. A tu mamy co? Aha, to jest ten obuch młota Thora, dobra. Mamy też dwa, widzę, krasnoludy oraz wóz. Dobra, to sobie ustawimy z tyłu. Tu ustawimy pod jedynką. Tu ustawimy pod trójką grupę. O, i idzie kolejny atak, więc widzę, z tej strony nas tylko atakować, więc musimy ciągle tutaj się bronić. A tymi też możemy już troszeczkę do przodu, bo musimy dojść chyba tak dookoła. Czy tędy? Nie, tędy nie możemy. Tutaj jest chyba w ogóle przejście, tędy będziemy musieli potem z Thorem pójść. Ale na razie dookoła. Teraz tak, mamy góra albo lewo. Góra w lewo to nie wiem, czy czasem tutaj nie dojdę, więc może pójdźmy najpierw w górę, wiecie? O, jest jakaś chimera. Tak, to jest chimera, tak, chimera, okrutna chimera do tego. O, będzie ciężko, będzie ciężko. Do tego jeszcze tutaj nawalają nas. No i Walkiria, czekajcie, nie, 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 błąd zrobiłem. Oj, Walkiria, przeżyj, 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 przeżyj. Wiecie dlaczego? Bo Walkiria może nas wyleczyć. Więc jednym słowem, jeśli ta Walkiria przeżyje, to nawet jak dostaną jakieś obrażenia nasi ludzie, to pod koniec, po bitwie możemy jakoś się wyleczyć, więc dlatego też wy idziecie tu razem. A właśnie, tu jest złoto, patrzcie, czekajcie. Zrobimy takie coś. Wy na razie się bijcie z nimi. Dobra. Co dostaliśmy tym razem? O, ale krasnoludów dostaliśmy. Dobra, chodźmy tutaj. Zrobimy takie coś. Postawimy tutaj drugą kopalnię i będziemy wydobywać z tej strony. Dobra, teraz tak. Tu mamy też kopalnię, więc w sumie możemy zrobić takie coś, że weźmiemy sobie krasnoludów tutaj tych dwóch. A te ustawimy pod dwójką. Teraz tak. Ta niech leczy ich, a my pójdziemy naszą armiką, bo tu mamy więcej ludzi w górę. Tylko tak, może zostawimy kogoś tutaj. Ha. Chyba żeby tymi pójść. Albo tak, może zrobimy tak. Zostawimy sobie trzech toporników i walkirię do leczenia i tą na mitycznej jednostki, jakby ktoś nas atakował.
Já, Samþykkt.
A tymi polecimy do góry. Chociaż w sumie czekajcie, czy jest w ogóle jakaś możliwość, żeby nas ktoś atakował? Chyba nie, bo z góry, jak w górę pójdziemy, to nikt nas nie powinien atakować z boków. Dobra, lecimy tak. Tutaj złota będziemy mieć pizdę, w ogóle może nie, czekajcie, weźmiemy. Weźmy sobie kilku tutaj. A co to my... O, jeszcze więcej tej dostaliśmy. Dobra, zarąbiście, zarąbiście. Dobra, nawalać, nawalać, nawalać. Tylko tyle, że tu się zaraz złoto skończy. Dlatego też... O, jest, wow, 1000 złota. Kto? Wow, smok! W końcu, nareszcie! Ale ja już myślałem, że ja będę mógł smokiem atakować, kurde!
Only one who can defeat the beast.
Kto? Ona, tak, właśnie, strzelający, strzelający, strzelający. Wy, topornicy, dawać topornicy. Też możecie na pewno. Wow, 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 wow. Wiać, wiać, każdy w swoją stronę, ratować się! Ratować dzieci. Wszystkich ratować. Możecie strzelać? Nawalać, nawalać, nawalać.
O kurde, jaki wpierdziel dostają. Ja pierdzielę, wiać, wiać, wiać. Wiać, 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 wiać. Nie! Nie, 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 nie. Dobra, bić go, bić go, bić go, bić go. Zabijemy, zabijemy to coś. Dobra, tutaj nawalają. Wy krasnoludo. A, tu jeszcze mamy trochę. Dobra, czekajcie. Zabijemy go. Kurde, ja myślałem, że ja będę smokiem carował. Mówiliście mi o smoku, myślałem właśnie, że będę mógł się nim pobawić, a tutaj dupa. Smok nas zabija. Dobra, topornicy, dawaj, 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 dawaj. Dawaj go. Dawaj, dawaj, przeżyjesz, przeżyjesz. Wóz musimy ratować też. Dobra. Pojedynek ostateczny. Kurde, ja mam Kajrona, jakby Kajron był jeszcze, to by też mógł strzelać w niego, ale ci to gówno zrobił mu. Ja pierdzielę. A on obrażeń nie dostaje chyba. Może ja po prostu powinienem samą nią pójść atakować go. Wow, padła bestia, dobrze. Ło, mamy trochę krasnoludów nam zostało, dobrze. To nie, ja ją zostaję tutaj, bo i może dam jej tych dwóch do pomocy. Nie, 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 nie. Walkirię dam jej do pomocy. Co tutaj przyszedł? O, tych dam jej do pomocy, a Walkiria idzie z nami. Wy macie źródełko, ja biorę tych, lecę do góry. Tu jak tutaj jeszcze jest? 19 zł, dobra, zaraz pójdziemy. Okej, zaczynam się tu bić. Wow, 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 tu jest niebezpiecznie. Ale dobra, bijmy się z nimi, a w międzyczasie wy też do przodu. Będziemy z jedną i drugą stroną szli. Co tu się stało? O kurde, czar rzucił, dobra, cofamy, cofamy, cofamy. Bo to są te, nie umarli, oni jest czasowy, więc jak... To nie ma się co z nimi bić. Lepiej się wycofać tutaj. Poczekamy sobie na nich. Niech ci nie umarli znikną po prostu. I wtedy pójdziemy do przodu. Tak zrobimy, to będzie, myślę, że najlepsze wyjście, jakie możemy tutaj zrobić. Dobra, gdzie jest moja Walkiria? A, zdedziła pewnie już. To mi się nie podoba. Aha. Dobra, tutaj zabijmy to, co jest. Nie no, nie umarli znów. Nie umarli znów idą, więc lepiej nie. Dobra, musimy przepchać się trochę do przodu. Tylko jeszcze 18 sekund, kurde nie, poczekajmy to może, bo inaczej to będziemy tracić po prostu jednostki na marne i tyle. Dobra, tymi do góry, tutaj jak nam drzewo, uuu, 1500 jeszcze tylko. Dobra, 7 sekund, dobra, możemy lecieć trochę do góry. Wy chodźcie tutaj. Tu jest ile? 1000 zł do wydobycia chyba. Dobra, o jest, kolejny. Co to mamy? Średni hurskal, dobra, dobra, dobra. Chodź tutaj. Albo nie, wy was zostawiam, czekajcie, to babka jak mówiłem wcześniej, bo może jeszcze coś przyleci. A, jakby coś przyleciało i wy... Kurde, jakby przyleci... Chociaż nie, oni tak czy siak niech zostaną tutaj.
Tilbúinn. Samþykkt.
Ty stań tutaj. A my idziemy całą tą ekipą. Musimy dojść do tych drugich. Zobaczymy, okej, jest cyklop. Nie jest tak źle jak na razie, dobra, cyklop zabity, będzie zaraz zabity. Tymi trochę do przodu podejdźmy. Jest jakiś... O, okej, nawalamy, nawalamy. Jeden tylko ten, to damy radę. Trzeba uważać właśnie na ten... Na ten czar nieumarłych. O właśnie, kolejny, więc nie ma co się bić tutaj, tylko lepiej poczekać. No bo tak to bym stracił tylko jednostki, a tak to sobie poczekam tutaj, bez problemu. Pójdę sobie, wezmę sobie Walkirię, pozwiedzam sobie.
Co? Aha, czyli zaraz będziemy tu...
Reinforcements from the surface.
Oż kurde! Ja pierdzielę! Jak ja mam... No serio? Serio? Ja pierdzielę, ja tu muszę... Nie. O, oni będą czekać tutaj, proszę, czekajcie tam, nie. Ja idę, już muszę lecieć do przodu, muszę lecieć do przodu. Kurde, ale nie mogę lecieć do przodu. Ja pierdzielę, co robić, co robić, co robić? Idą, kurde, idą! Krasnoludy, szybciej, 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 dobra. Wy, sorry, sorry, ale muszę was wykorzystać do tego, że zatrzymać ich na chwilę. Wy, puszować do przodu. Musimy iść do przodu, musimy iść do przodu, już tylko kawałek został. Dawaj, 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 tnijcie to, tnijcie to, tnijcie to. Stójcie tu i pilnujcie, proszę was.
Reinforcements from the surface.
Dobra, bijcie się z nimi, bijcie się z nimi, jebać. Wy też zabijajcie ich. Wy do przodu puszować, tylko młocie z tyłu trochę bardziej. Do przodu, do przodu, do przodu. Bijcie się, bijcie się, bijcie się. O kurde, to jest większa ekipa, ale już praktycznie mamy połączone armiki. Dobra, dobra, dobra. Kurde, ile nam zostało? 200, ja pierdzielę. Jeden, dawaj gościu, będziesz ich blokował, nie wiem. Wszystko jedno, rób cokolwiek, proszę cię. Blokuj ich, blokuj ich chwilę. Szybciej, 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 co? Kurde, nie zdążą, nie zdążą, nie zdążą. Wyjemy, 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 wyjemy. Wyjemy. Jak tam wygląda sytuacja? Panowie, panowie, szybko, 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 szybko. Dobra. Chodźcie, obuchu. Dobra, zabijcie ich. Wy, biegajcie, biegajcie, biegnijcie do nich, Dobra.
Reinforcements from the surface.
Dobra, zabijcie ich. Biegnąć. Wiać, wiać do góry, wiejcie do góry, wiejcie do góry, dobra. Tu mamy wszystkich. Lecimy pomóc, lecimy pomóc, szybko, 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 szybko. Okej. Dobra. Ty chodź z nami. Okej, tutaj olbrzymy dają sobie radę, dadzą sobie radę. Muszą dać sobie radę. No nie, dedzi jeden, kurde. Nie, aj, zdedził, ja pierdzielę. Wy. Kurde, tu jest wojsko, ja pierdzielę. Nie, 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 bo gigant idzie. Dobra, nawala się, nawala się, nawala się, nawala się. Dobra, gdzie mam tych małych? Dobra, dwóch was przeżyło, dobra, chodźcie tutaj z wozem. Chodźcie, chodźcie. Wy, nawalacie, nawalacie, nawalacie. Musimy jeziorko odbić, się wyleczyć. Ja pierdzieli tu kolejni, dobra, dobra. Damy sobie radę, damy sobie radę. Okej. Albo nie damy rady. No, obyśmy dali radę. Dawaj, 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 dawać. Nawalać ich. Kurde, tu jest ten. Nie, nie dojdę do tego. Patrzcie, 95, kurde. Ja pierdzielę, jakbym jednego więcej gościa tam dał wcześniej. Dobra, dobra. Wszyscy na tego, wszyscy na tego.
A hero has fallen.
Kurde, ja to przegrywam.
Dobra, teraz tego szybko, szybko, szybko. Wszyscy jednego, wszyscy jednego, wszyscy jednego. Dobra, powoli dobra.
A hero has fallen.
Kolejny. Hero może dedzić, Hero zaraz wróci. Dobra, ty. Chodź do nas, chodź do nas, chodź do nas. Dobra. Dobra, zostało nam tylko dwóch. Dobra, ty, dawaj, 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 dawaj. Wydawaj w tą stronę. Mały, ty też wracaj, dawaj, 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 dawaj. Okej. Okej, okej, okej. Wydawać tutaj gdzieś bliżej. Chodźcie z tymi razem. Dobra, dobra, dobra. Teraz tak, odbijamy jeziorko. Chodźcie, chodźcie wszyscy. Odbijamy jeziorko dla nas. Wyleczymy się i idziemy do korzenia. Z nadzieją, że więcej armiki stąd nie przyjdzie. Bo jeśli przyjdzie, to to jest po nas. Dobra, chodźcie w dół. Dobra, zabicie go, zabicie go. O kurde, tu ich jest dużo jeszcze. Dobra, wyleczcie się. Tak na maksa się wyleczcie. O kurde. Nie, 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 chodźcie w tył. Albo dobra, musimy... Nie, nie możemy się bić. Dawaj, dawaj, w tył, w tył, w tył, w tył, w tył, w tył, w tył. Wy, tutaj. Chodźcie, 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 pod źródełko. I teraz atakować. To jest ich, kurde, do ich leczyć, ja pierdzielę. Błąd, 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 błąd. Musimy przebić nas, nasze, dobra, leczą nas, leczą nas, dobrze jest. O kurde, jakie emocje. Dobra, dobra, nawalamy, nawalamy. Wy, chodźcie tutaj bliżej trochę. Ile was tam jeszcze zostało? Zabicie ich, zabicie ich, zabicie ich. Dobra, wyleczcie się trochę. Albo dobra, puszujemy, puszujemy, puszujemy. Dawać. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. 9 tych. Dokończycie to szybko, kurde. Wasza dziewiątka. Lećcie, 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 weźcie to. Wy z boku, dawać. A cała wasza ekipa tutaj dawać, nawalać. Damy radę, damy radę. Już mam, to są tylko trolle. Trolle szybko padają. Dobra, ścinać, ścinać to drewno, ścinać, ścinać, ścinać. Dobrze, 70. Jest, 50, jeszcze tego trochę. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 20, dawaj, dawaj. Jest. Połącz się. Jest. Gah! Ale było gorąco, ja pierdzielę, to było naprawdę bliskie już, ło. O, blisko przegranej było. Jakby nam tych krasnoludów wszystkich zabili, to było naprawdę ciężko. Dobra, no łączcie.
Kronos! Finally you are free!
Nie. Nie! Spóźniliśmy się? No nie gadajcie. Nie no, Thor da radę, Thor da radę. O tak. Jebnij tam z błyskawicy.
Yes!
Prosto w twarz.
My reward!
Co za nagroda, co dostałeś? Haha! Pierdziel! O, what the hell, atomówka. A.
A Thor? Pokażą mi Thora? Czy nie? Nie pokażą chyba. Dobra, czekajcie, menu kampanii. Misja 30. Nie wszystko stracone. Z pomocą starych przyjaciół herosi starają się odeprzeć wściekły kontratak wojsk Gargarensisa. Nice, nice, nice. A, czy Thor będzie z nami, czy nie? Bo jeśli tak, to zarąbiście. No ja się już nie mogę doczekać, na pewno zaraz zaczynam ją nagrywać. I ciekawe, czy to jest ostatnia misja, czy przedostatnia. No nic, ja się w ogóle, nie wiem, dzięki za to, że obejrzeliście ze mną ten filmik, mam nadzieję, że wam się podobał, było trochę emocji. O, i co? Dzień jeszcze raz, dzięki za oglądanie i zapraszam was jutro na kolejny odcinek, jeśli też chcecie dowiedzieć się, co będzie dalej. No to nic, na razie i pa, see ya!